Meldował się już między linami ringu Artur Szpilka, były pretendent do tytułu mistrza świata WBC w kategorii ciężkiej, a jego rywal Fabio Tuiach zmierzał tutaj między liny do piosenki Highway to Hell, bo dla niego to będzie prawdopodobnie dzisiaj bolesne i bardzo gorące piekło.
Tak, bez znaków stop, bez ograniczenia prędkości, nikt mnie nie zwolni, nikt mnie nie zatrzyma. Jak koła, które się toczą, jestem na autostradzie do piekła. No takie słowa utworu AC/DC. I rzeczywiście chcielibyśmy, żeby zmierzał do piekła, a tym, który go wyśle do tego pięściarskiego piekła, był Artur Szpilka. Mówiliśmy o tym, że Artur Szpilka będzie walczył tutaj nie tylko z Fabio Tuiachem, to z rywalem, którego ma w ringu. On będzie walczył także z własnymi demonami, będzie walczył z nawykami, przez które lądował na deskach, które spowodowały m.in., że i Derek Chisora błyskawicznie go ciężko znokautował. Zaledwie 3 miesiące po tym ciężkim nokaucie Artur wraca do ringu.
Ale też zwróćmy uwagę na metamorfozę, którą przeszedł Szpilka. 102,5 kg zanotował podczas ceremonii ważenia. Schudł 16 kg podczas obozu treningowego w Hiszpanii, bowiem przygotowywał się właśnie w Hiszpanii do tej rywalizacji pod okiem trenera Romana Anucina, który ma przecież na koncie porażkę z Derekiem Chisorą, ma porażkę i z Ugonoha, z Łukaszem Różańskim, ale ostatnio odbudował się z Kamilem Bodziochem. To było jego pierwsze zwycięstwo w Polsce. No i teraz jesteśmy wszyscy przekonani, że Artur Szpilka wykona swoje zadanie i wróci na zwycięską ścieżkę.
Kiedy Artur Szpilka pojawił się w Hiszpanii, ważył 116 kg, później 118 kg, kiedy trener Roman Anucin powiedział, zobaczyłem go, stwierdziłem, że tutaj trzeba będzie chyba przesunąć to wszystko w czasie, a on zdążył zrzucić 16 kg. 102,5, tyle waży Artur.
No już przyjął dwa bardzo mocne prawe proste Fabio Tuiach. On we Włoszech znany jest bardziej z kariery politycznej niż sportowej. Sympatyzował ze skrajnie prawicową partią Forza Nuovo. Jest radnym w mieście Trieste i w zasadzie miał już kończyć karierę. Pojawiła się ta oferta. Powiedział, że przygotowywał się bardzo sumiennie, bo ma nadzieję tutaj zaprezentować kawałek swoich możliwości, ale póki co absolutnie dominuje w ringu Szpilka.
Idealnie, prawa ręka i prawy prosty, prawy sierpowy, zagarniający taki, wchodzi to wszystko między szeroko rozstawione ręce Fabio Tuiacha. Fabio Tuiach, radny z miasta Triest, będąc członkiem ligi, wygrał mandat radnego. Ależ piękny, kolejny prawy prosty, już jest na deskach Fabio Tuiach.
Kontra z lewej ręki, mocno wyprowadzony cios przez Szpilkę. Pada na deski Fabio Tuiach i chyba będzie miał problem z tym, żeby się podnieść.
No, podniósł się, stanie, a będzie kontynuował ten pojedynek. Jeszcze minuta i 46 sekund do końca pierwszej rundy.
Marek Materla pokazuje Arturowi, żeby ten się nigdzie nie śpieszył, żeby spokojnie sobie budował pozycję do kolejnych mocnych ataków. Cios na dół i Tuiach drugi raz na deskach.
Koniec, koniec. Koniec po walce Artura Szpilki. No, jeżeli chciał się odbudować, to zrobił to błyskawicznie. Bob budowniczy.